Witam optymistycznie w 2025 roku. Na wstępie chciałam złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia samych cudownych chwil w tym nowym roku, zdrówka i przede wszystkim pieniędzy. Skoro o nich mowa, to chciałabym na początku podsumować rok 2024, jeśli chodzi o wyniki w systemie Arche, i na tym w sumie oprę dzisiejsze spotkanie i króciutko opowiem o nowej inwestycji, którą z panem prezesem zapowiedzieliśmy w grudniu, a mianowicie Arche Garnizon Białystok. Nowy hotel uruchomiony do sprzedaży. A jeśli chodzi o wyniki, to muszę powiedzieć, że na koniec zeszłego roku, jeśli chodzi o wypłaty kwot naszym właścicielom pokoi, naszym inwestorom, to jest kwota 54 394 100 zł, przecinek 12 groszy. Taką kwotę wypłaciliśmy. Nie uwzględnia ona jeszcze rozliczeń w niektórych obiektach, gdzie wyrównania nadwyżki zysków gwarantowanych są rozliczane do końca stycznia, także ta kwota będzie jeszcze wyższa. Uzupełnię ją w następnym miesiącu o to, co dział księgowości przekaże nam na koniec stycznia, natomiast już na dzień dzisiejszy wiemy, że jest to blisko 55 milionów złotych za zeszły rok. Jeśli chodzi o wyniki hoteli, które teraz Państwo widzicie, to prym wiedzie, tak jak już nieraz mówiliśmy, w tym roku Cukrownia Żnin finalnie uplasowała się na pierwszej pozycji z wynikiem 17,37%. Jest to średnia stopa zwrotu z zakupionych pokoi liczona według średniej ceny, czyli zarówno ci, którzy kupili najtaniej, jak i ci, którzy kupili najdrożej. Z ich cen ta średnia wynika i wynosi ponad 17%, czyli wiadomo, że ci, którzy kupili najtaniej, mają jeszcze wyższą tą stopę zwrotu, ci, którzy kupili drożej, mają ciutkę mniej, ale i tak jest to, uważam, bardzo, bardzo, bardzo dobry wynik i z tego miejsca gratuluję bardzo pani dyrektor Roxanie Michalczyk i całemu zespołowi, który na co dzień zmierza się z ilością konferencji, spotkań i gości, którzy upodobali sobie Cukrownię Żnin i mam nadzieję, że w tym roku również będą mieli tak dużo obłożenie jak w roku ubiegłym. Na drugim miejscu uplasował się Hotel Warszawski z jedną z większych sal konferencyjnych, Arche Hotel Krakowska, z wynikiem 12,75%, co daje też świetny wynik i wszystkim inwestorom, którzy zaryzykowali wtedy i kupili pokoje w hotelu Krakowska, gratuluję i myślę, że są bardzo zadowoleni z posiadania pokoi w tym hotelu. Na trzecim miejscu z bardzo podobnym wynikiem Hotel Wrocław Lotnisko z wynikiem 11,71%. Też gratuluję pani Urszuli Dziemsza, która też objęła niedawno stanowisko dyrektora w hotelu Arche Klasztor Wrocław. Hotel dopiero startuje, więc trzymamy kciuki, aby dorównał lotnisku i również przyniósł bardzo dobre wyniki na koniec tego roku. Wiadomo, że potrzebuje chwilę czasu, żeby uplasować się na rynku wśród hoteli jednak troszkę innego charakteru niż hotel przy lotnisku. A, jeszcze wrócę do hotelu Krakowska. Muszę podziękować również zespołowi pani dyrektor, pani Małgosi Gipsiak, która też dużą odpowiedzialność na sobie nosi, a mianowicie zarządzanie dwoma hotelami. Drugi hotel, którym zarządza Geologiczna, też bardzo dobry wynik, bo 10,26%, także super, gratuluję i oby tak dalej. Muszę też dwa zdania powiedzieć o hotelu Puławska Residence, który, jak Państwo widzicie, jest na czwartym miejscu z wynikiem 11,13%, więc też bardzo dobry wynik. A jest to hotel, który działa już kilkanaście lat, bo 14 rok, w związku z czym można było powiedzieć i często inwestorzy zadają pytania, co po paru latach, co będzie po 10 latach, jak hotel będzie już długo działał, a może się trochę zniszczy, a może coś się w nim wydarzy. Otóż takim naszym właśnie przykładem działania przez wiele lat w bardzo dobrym standardzie, klimacie, utrzymaniu właśnie tego standardu i przyzwyczajeniu gości jest właśnie ten hotel w Warszawie przy ulicy Puławskiej, Puławska Residence. I tu ogromne gratulacje dla pani dyrektor Marty Grendy i całego jej zespołu, ponieważ właśnie najczęściej musi obalać te mity, że hotel, który działa długo, a już pewnie będzie działał słabo, gorzej, a tu wręcz przeciwnie, hotel przynosi cały czas bardzo dobre, równe zyski, praktycznie co roku podobny poziom rentowności i inwestorzy również są bardzo z tego obiektu zadowoleni. My również. Gratuluję wszystkim, bo średnia to jest w granicach 9%, więc wszyscy dyrektorzy zmierzają się na co dzień z tym, aby jak najwięcej gości do naszych hoteli pozyskiwać, aby świadczyć jak najlepszą usługę. Także wszystkim im bardzo serdecznie dziękuję i trzymam kciuki za nowe obiekty. Też będziemy jako zespół sprzedaży pomagać realizować jak najlepsze wyniki, bo to jest w naszym wspólnym interesie. Jeśli chodzi o nowe inwestycje, to jeszcze podsumowując może, że zeszły rok tylko w dwóch zdaniach, że otworzyliśmy dwa hotele w zeszłym roku, Arche Nałęczów, dawne sanatorium milicyjne i Wrocław Klasztor. To są dwa zupełnie inne obiekty. Wrocław Klasztor zabytkowy, zrewitalizowany, zachowany w wielu elementach, odczyszczone, odnowione, nie są zamienione i wstawione nowe elementy, a są utrzymane w tym klimacie, który był i w zasadzie są odrestaurowane, odnowione i są dalej na swoim miejscu. Był to kiedyś szpital, więc też można znaleźć elementy wystroju wnętrz dawnego szpitala, ale oczywiście w nowej tkance, w nowej strukturze, z przepiękną kaplicą, o której nieraz już mówiliśmy i w przepięknym miejscu, także jeśli ktoś chce wyciszenia, spokoju i hotelu, w którym może odpocząć, to serdecznie zapraszam do Wrocławia. Do centrum jest o tyle blisko, że można sobie zrobić wspaniały kilkudziesięciominutowy spacer, więc myślę, że to tylko dla zdrowia. A Arche Nałęczów z kolei już rozpoczął z przytupem. Odbyło się już dużo konferencji na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy, a pierwszych miesięcy działania tego hotelu bardzo dużo gości było w święta Bożego Narodzenia. Odbył się bal sylwestrowy, także dla każdego coś miłego. Jest wspaniały basen, sauny, grota solna i cudowne powietrze Nałęczowa, bardzo blisko do Kazimierza Dolnego. Także zapraszam Państwa już teraz, jeśli nie macie pomysłu na ferie, to na parę dni warto wyskoczyć również. A teraz nowy obiekt Arche Garnizon Białystok. Jest to hotel, który powstaje w Białymstoku przy ulicy Depowej. W ogóle ten rejon ze względu na położenie, bliskość do granicy zawsze był takim miejscem, gdzie stacjonowały wojska, jak ja to mówię, od cara do Grochowskiego, dlatego że początek tego miejsca to jest właśnie cara, tamten okres historii. Od 1919 roku, wtedy kiedy Polska odzyskała niepodległość, to miejsce przeszło w ręce Polski i wojsko polskie przejęło jakby ten teren i korzystało na własne potrzeby. Do dzisiaj obok jest zlokalizowana Straż Graniczna, która na przestrzeni ostatnich lat zajmowała większy teren i finalnie Arche kupiło ten obiekt od Agencji Mienia Wojskowego. Na terenie tej działki blisko 1,1 hektara znajdują się stare zabudowania. Co prawda nie są utrzymane w super stanie i czeka nas rewitalizacja. Nie zachowały się jakieś specjalne elementy, jeśli chodzi o wystrój, a też te budynki, które zostały, były takimi, można powiedzieć, trochę gospodarczymi budynkami, bo jak Państwo teraz widzicie, na terenie znajdują się cztery budynki według numeracji, którą Państwo widzicie, budynek 17, 18, 19 i 20 to są stare zabudowania. One pełniły różne funkcje. Finalnie, taki jak został opustoszały budynek, to był budynek 17, który pełnił funkcję kuźni, a finalnie ten budynek 17 i 18 zostanie ze sobą połączony i będzie pełnił funkcję konferencyjną. Będą się odbywały różne uroczystości, ale będzie to typowo eventowa przestrzeń. Z kolei budynek 19 pełnił funkcję stajni, natomiast też częściowo był przebudowywany, W latach 1976-77 były tam prowadzone różnego rodzaju warsztaty, była również pralnia, a docelowo będzie to budynek restauracji. Natomiast budynek numer 20 pełnił jako ostatnią funkcję, funkcję aresztu, natomiast do początku lat 80. był wykorzystywany przez garnizon Ministerstwa Obrony Narodowej. Docelowo wykorzystanie tej przestrzeni będzie to również funkcja usługowa, będzie znajdowała się tam kręgielnia, bar będzie prowadzony najprawdopodobniej przez pracowników Fundacji Leny Grochowskiej. Też Państwo już wiecie, że te nasze obiekty, często funkcje w tych obiektach poza tradycyjnymi, standardowymi, które w hotelu znaleźć się muszą, też są dopasowywane do potrzeb rynku, gości w trakcie już, kiedy hotel funkcjonuje, ale taki jest plan na tą powierzchnię. Natomiast budynki nowe to są budynki A1, A2, A3 i będą w nich zlokalizowane pokoje hotelowe, a po środku będzie również duża sala konferencyjna. Jeśli chodzi o wielkość, to hotel będzie posiadał 207 pokoi. Najmniejsze pokoje posiadają nawet 12 metrów kwadratowych. Około 40 pokoi będzie posiadało aneksy kuchenne, to znaczy uzbrajamy je w aneksy kuchenne, a jeśli będzie taka potrzeba w trakcie już funkcjonowania hotelu, to takie aneksy zostaną dostawione, żeby pełnić swoją funkcję. Jeśli chodzi o restaurację, jednorazowo taka restauracja może pomieścić około 160 osób, natomiast jeśli chodzi o konferencje, też są to takie multifunkcyjne przestrzenie, można je dzielić, łączyć i taka łączna ilość osób, która zmieści się w sali konferencyjnej, to jest ponad 270. Także myślę, że jest to ilość, która też jest w Białymstoku pożądana. Powierzchnia konferencyjna czy powierzchnia restauracji, myślę, że będzie to na tyle przyjemny obiekt, że fajnie tam będzie spędzać czas, nie tylko konferencyjnie, ale też chociażby weekendowo czy w tygodniu spędzenia czasu w formie lunchu czy zabrania rodziny na niedzielny obiad. A i cała powierzchnia tego obiektu to jest w granicach 7800 metrów kwadratowych, powierzchnia pracująca poniżej 6000, bo przypomnę, że Arche nie wlicza do powierzchni pracującej dla inwestora powierzchni, no właśnie niepracującej, wlicza tylko pracującą, a tą niepracującą są chociażby korytarze czy klatki schodowe. Powierzchnia, która pracuje zazwyczaj w każdym hotelu jest mniejsza, w tym wypadku jest to poniżej 6000 metrów versus cała powierzchnia blisko 8000 metrów kwadratowych. Mówię o tych metrażach też dlatego, że rzadko w hotelach znajdują się takiej wielkości pokoje. W tym wypadku mamy sporo pokoi o powierzchni około 12 metrów kwadratowych, a więc próg wejścia w inwestycje to jest 160 tysięcy netto na dzień dzisiejszy, a więc bardzo trudno znaleźć drugą lokalizację, która umożliwia tak niski próg wejścia inwestycyjnego, jeśli chodzi o hotele Arche. Wielkości pokoi są bardzo często uzależnione od możliwości czy konstrukcji, czy budowy budynku, szczególnie tych rewitalizowanych. Tu pokoje mamy w nowej części, ale większa część właśnie są to pokoje stricte konferencyjne o metrażu właśnie 12 i więcej. Największy pokój ma 39 metrów kwadratowych. Może się zdarzyć tak, że ta rentowność w tym obiekcie będzie bardzo duża, ze względu na to, że jest naprawdę stosunkowo niski próg wejścia. Cena netto sprzedaży to jest w tym momencie 13,5 tysiąca. Rozpoczynamy sprzedaż taką ogólnorynkową. Pierwsza pula pokoi dla lokalnych mieszkańców, jak i dla naszych dotychczasowych inwestorów się wyczerpała, ale gdyby Państwo chcieli skorzystać z kolejnych możliwości zakupu kolejnych pokoi, to sprzedaż czas start. Także bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Przypominam, że kontakt do nas to jest numer telefonu 500 068 069. Adres mailowy, gdyby ktoś chciał napisać, zapytać, to jest sprzedaż@arche.pl. Także czekamy na Państwa bardzo serdecznie, noworocznie. Zapraszamy na noworoczną kawę do naszych hoteli, do nas na Puławską, bo tu jest zlokalizowane nasze biuro. A dla spóźnialskich, którzy nie zdążyli jeszcze wyskoczyć do babci i dziadka z okazji ich święta, mogę powiedzieć, że mamy dwie super oferty. To w naszych księgarniach obowiązuje minus 25% na wszystkie książki, także zachęcam, można nabyć w każdej recepcji hotelowej. A jeśli chodzi o pobyty w hotelach, to proszę Państwa, mamy rewelacyjną ofertę, można ją znaleźć na hotelearche.pl. W zakładce pakiety jest oferta zimowa i do końca marca tego roku można wybrać sobie jakikolwiek obiekt z naszej kolekcji, a mamy już do wyboru 21 hoteli i można, spędzając od trzech dni, od trzech dób w górę, można spędzić ten pobyt za 50% ceny dnia, ceny standardowej w hotelu razem ze śniadaniem. Także serdecznie Państwa zapraszam. Zabierajcie dziadków, zabierajcie babcie, zabierajcie rodziny i niezależnie od tego, czy ferie, czy weekend, czy kilka dni wolnych w tygodniu, korzystajcie Państwo z naszych obiektów. Na pewno będą to niezapomniane wrażenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję bardzo, miłego dnia, do widzenia.